Kidello widzowie, w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Nigdy Przenigdy z całym prawie składem na Kidowicach, bo jest ze mną Weronika, jest ze mną Toast,
Siema.
Kit hejka.
jest ze mną Tosia, nie kradnij mi przywitania, i jest ze mną Szymonny.
Hejka.
<laughs>
Siemano.
Siemanko, i dzisiaj zobaczymy, kto z nas miał najnudniejsze bądź najciekawsze życie, bo mam tutaj w książeczce masę ciekawych pytań. One ogólnie są takie, wiecie jak działa zasada, prawdopodobnie jak działa gierka Nigdy Przenigdy, ale to wam wytłumaczymy. Więc polega to na tym, że ja będę zadawać pytanie, takie jak na przykład tutaj jest nigdy przenigdy nie miałem nic złamanego. Jeżeli ktoś miał coś złamane, no to musi wrzucić kitcoina do tego hoperka. I na końcu osoba, która ma najwięcej kitcoinów, mamy ustawione tak, że mamy 100, ja po prostu mam tutaj 200 widzowie, ale to miałem tam jeszcze swoje, więc po prostu każdy ma stówkę przygotowaną. Jak z tej stówki po prostu ktoś będzie miał najwięcej, no to wtedy zgarnia całą pulę od wszystkich, całą resztę po prostu kitcoinów, więc można też się nieźle dorobić na tym, że się w sumie nie miało nic złamanego i tak dalej, i tak dalej, więc w sumie spoko kasa z tego może być. Zobaczymy, w sumie jestem ciekaw, bo ja już znam chyba odpowiedź na pierwsze pytanie i ja na tym tracę chyba kasę, a więc uwaga, właśnie, zaczynamy. Nigdy przenigdy nie miałem nic złamanego. Jak ktoś miał coś złamane, musi rzucić kitcoina do tego miejsca.
Okej.
Co miałeś złamane? Ja nigdy.
Dawid miał
Ja też
No jak nikt?
rękę złamaną, pamiętam to.
rękę.
To jest niemożliwe, żeby nigdy nic nie mieliście złamanego.
Ale ty jesteś taki chudy i wysoki, że ja się nie dziwię. To jak mocniej wiatr zawieje, to się chyba łamiesz, co?
No tak było. Nie no, dostałem piłką. Byłem na bramce nożnej i ten, dostałem piłką po prostu w rękę, tak mocno, od takiego starszego typa, 3 lata starszego ode mnie. No i wtedy mi złamało rękę, miałem 2 miesiące gips i to w ogóle było
Ale...
Weronika i Szymon to pamiętają? Mogą to potwierdzić?
Pamiętamy, tak.
Tak, no ja pamiętam i Dawid jeszcze tak tryhardował wtedy w Lola, że z jedną połamaną ręką grał, nie?
A?
masterem, no tylko tym. Ale to było, no to było dawno i to było w ogóle w pierwszy dzień gimnazjum. To było 1 września, pierwsza klasa gimnazjum i wtedy każdy mi się podpisywał na tym gipsie i tak poznałem kolegów. To jest akurat prawda. Dobra, lecimy.
Czekaj, kiedy to było?
Pierwsza klasa gimnazjum.
Jezu.
Ale początek roku, czy jakoś...
Początek roku, 1 września.
To od razu.
Tak, rozpoczął się rok szkolny?
Ej, dobra, czekaj, kurczę.
No.
Pierwsza gimnazjum. Ja dokładnie w pierwszej gimnazjum, na pierwszym WF-ie, to był też pierwszy tydzień tego, dostałem piłką w palec i nie miałem złamanego palca, ale mi się naderwało tam jakieś ścięgno w tym i wybiło mi ten palec.
A?
WF-ista mi go naprostował, przyszła pielęgniarka, owinęła mi ten palec i ja zemdlałem w szkole w pierwszy tydzień gimnazjum.
Co jest?
Co?
A my jesteśmy w tym samym wieku, co oznacza, że w momencie, w którym ty złamałeś rękę, ja zemdlałem w szkole, bo miałem jakiś wypadek na WF-ie.
Co jest? Ej, tak!
I kurczę, to jest niesamowite.
Ej, to jest no. A wiesz, co jest najlepsze? Że ta piłka mi uderzyła też w palec, tylko po prostu w palec i on się przesunął po prostu i dlatego mi się tam złamała kość.
Jakie uniwersum, co? Że my, kurczę, że w tym samym czasie to było tak naprawdę.
Nie? No, to jest mocne. Ej, to jest mocne, no i to praktycznie kilka dni po.
I się nie znaliśmy wtedy.
No nie znaliśmy się wtedy, no, bo to było kilka lat temu.
No.
Ej, mocne! Dobra, zobaczymy, co jeszcze będzie dalej. Dobra, a reszta co? Młodzi nigdy nic złamanego? Totalnie?
Nie, nigdy.
Nic.
Jak to jest możliwe?
A serce?
A to się nie liczy, to ma być taka część, wiesz.
No to już 5 razy w ciągu mojego 14-letniego życia.
<laughs> 5 razy. Co ty gadasz? Dobra, uwaga. Nigdy przenigdy nie zapomniałem o... <laughs> Co ja mówię?
Łom.
<laughs> Nigdy przenigdy... Ja będę mówił tylko męską wersję, bo ja te damskie mam dodane i to...
Nigdy nie zapomniałem.
<laughs> Nigdy przenigdy nie zapomniałem o urodzinach bliskiej osoby.
O, no to...
No ja zapomniałem. Tosia jak rzuca srebrne!
O, to.
10 razy zapomniała w tym tygodniu. Nie, Tosia, brązowe musisz rzucać.
No właśnie wiem, pomyliło mi się.
Brązowe, brązowe. Dobra, no czyli każdy zapomniał. No każdy tak miał na pewno kiedyś, że po prostu się zapomniał o tych urodzinach. To nawet nie ma co. A kiedy, o których ty, Werka, o czyich zapomniałaś?
Nie mam pojęcia, ale na pewno jakiś zapomniałam.
O Szymona.
Bo ja właśnie nie wiem. <laughs> Jak nie w ten sam dzień.
Nie, na pewno o kogoś zapomniałam.
Czaisz to? Ej, dobra, to by było grube, jakby zapomniała o Szymona urodzina.
Ten sam dzień. No, to by ty zapomniała swoich wtedy, mocne. Dobra, uwaga! Nigdy przenigdy nie płakałem na filmie.
O.
No ja właśnie nie wiem, czy ja płakałem.
Ja płakałem, ojejku.
Ja płakałam.
Na jakim płakałeś?
<clears throat> Kurde, nie pamiętam, ale no nie jednym, ale ja
Ani.
Ja na prawie każdym.
mam tak, że wiesz, jak muzyka, cały klimat, jeszcze ktoś umiera, no nie, no chłopie, mogę się rozkleić, nie?
Jesteś emocjonalny, Filipie. No dobra.
Jestem, tak, oczywiście.
Ja nie... Znaczy ja może na pewno też, ale nie przypomnę sobie, jaki to był.
Nie.
Musisz to się dalej rzucić. O, iść, ładnie. Dobra, ja też rzucę, bo ja nie wiem. A ty, Pickers, co?
1000 razy.
Nie rzucasz?
Nie ma opcji, nigdy się nie popłakałem na filmie, ja to dobrze wiem.
<laughs> Jaki Sigma.
No, po prostu, no nie wierzę w to, że się popłakał kiedyś na filmie, nie?
No nie, ja nie pamiętam, no nie tak, żeby się popłakać, ale może łza, ale no nie wiem, ale to już nie pamiętam, to już mogło być kiedyś.
I teraz powinieneś zadać pytanie, nigdy przenigdy nie oglądałem filmu. I wszyscy powinniśmy rzucić i Szymon też powinien znowu nie rzucić.
<laughs> Ja nigdy nie wiem, co to film.
Co, ja nie widziałem filmu. Nie miałem okazji się na tym popłakać nawet.
Dobra.
Tylko na YouTubie.
Kolejne. Nigdy przenigdy nie udawałem choroby, żeby uniknąć spotkania bądź pójścia do szkoły.
No.
Ojeju.
Pójście do szkoły to ta.
Ja 1000 razy.
No a teraz mam udawane L4, nie?
Co?
Jak to? Co ty mówisz?
No.
Nie no, żartuję, to akurat tak tylko powiedziałem.
Ja nie raz tak miałem, że rodzice mnie budzili, a ja nie, głowa mnie boli, dzisiaj jest ciężko, brzuch, wszystko coś tam, wszystkie,
Brzuch najlepiej, brzuch
Brzuch, zawsze
no.
najlepiej.
brzuch, zawsze brzuch mnie boli.
Brzuch najlepiej, widzowie, jak wam się nie chce, to brzuch boli. <laughs> Od pizzy. <laughs>
No.
To ja jestem uczciwa przynajmniej.
No i co?
Czyli ty to się tak nigdy nie zrobiłaś?
Nie.
No.
No i zawsze do szkoły chodzić przez to.
Nie, no to jest nie...
No.
Ale żeby uniknąć jakiegoś spotkania, też nigdy nie zrobiłaś tak?
Nie.
Co jest, dobra.
Jak to możliwe?
Nie, to ja robiłem, no. Uwaga, kolejne. Nigdy przenigdy nie udawałem, że prezent podoba mi się.
Nie.
Bo ja właśnie chyba też nigdy.
No też nie.
Ja chyba też nigdy. Nie przypominam sobie takiej sytuacji, że musiał...
Szymon, prezent ode mnie już tam. Wrzucaj.
<laughs>
A jaki ty mi niby prezent dałaś? Aha, dobra, gąbki i ten, i mopa mi kupiła raz, coś tam do ścierania kurzu.
No, kupiłam mu długopisy, płyn do naczyń i gąbki na urodziny.
No, no to mi się taki
Ale no to i
Ale to
podoba.
udawałeś, że ci się to podoba?
nie, teraz mu kupiłam lepszy prezent, ale rok temu mu kupiłam taki okropny.
Fajny prezent, nie? Nie, no ja nie wiem, ja w sumie chyba nie miałem takiej sytuacji chyba nigdy, no. Nie przypominam chyba sobie, no.
Ja też nie.
Możliwe, że nawet i nie miałem. Uwaga, następne jest fajne. Nigdy przenigdy nie opuściłem telefonu do toalety.
Nie.
Co?
Komu się to zdarzyło, co?
Nie.
<chuckles>
Nie mów, że tobie telefon do toalety spadł.
Nie, nie.
Idziemy dalej, idziemy dalej.
Najlepsze jest to, że ja nawet...
Nie, ej, Dawid, błagam, nie mów, że to jest ten, który ja teraz mam.
Ale czekaj, czekaj.
Ej! Ej!
A ty wrzuciłeś, Dawid?
Nie! Nie! No ja rzuciłem, no. Nie, nie twój.
Dobra, czekaj, czekaj, zanim przejdziemy dalej. Jak to się stało?
Jak to się stało? Nasza łazienka jest skonstruowana w taki sposób, że niedaleko jakby jest półka, gdzie jest papier toaletowy od kibla. No i ja tam położyłem telefon, myłem ręce, wszystko spoko, no jakoś mi spadł. No nie wiem, no nie wytłumaczę ci tego, no.
No ale to nie jest ten, co ja mam teraz.
To nie jest ten, nie, to był jakiś stary, to był jakiś Sony, ja miałem z 10 lat wtedy.
No dobra.
Nie, to jakiś mega stary był. Miałem takiego laga, bo myślałem, czy to jest fanem...
A w kiblu była zawartość jeszcze?
Nie, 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 tak wpadł na sekundę i go tak od razu wyjąłem, no pamiętam, ale miałem taką sytuację, ja dziwię się, że wy nie mieliście. Co jest w ogóle?
No jak, kurczę, no ale no,
Nie.
Jak?
czemu się to dziwi, że my tego nie mieliśmy?
Spadły mi parę rzeczy do toalety, ale nigdy nie telefon.
Ja myślałem, że każdy tak miał.
Co ty myślisz, że to jest normalnie, że każdy Polak, prawda, każdy człowiek, który szanuje się, musi w swoim życiu przeżyć to, żeby kibel po prostu wrzuca do kibla?
Tak. Tak, ja myślę, widzowie, że wy w komentarzu napiszcie, że też tak mieliście.
Może my jesteśmy...
Na pewno każdy tak miał, ja jestem tego przekonany.
Dobra, słuchajcie, my jesteśmy jacyś niereformowalni.
Nie.
Po nagrywce wszyscy idą wrzucić telefon do kibla, żeby to przeżyć.
<laughs> Dobra, lecimy dalej, uwaga. Nigdy przenigdy nie byłem w szpitalu na dłużej niż jeden dzień. Ja byłem, no.
No ja też byłem.
Ale nie
No ale...
Każdy był Filip przecież.
liczy się wiadomo poród i nie wiem, no.
Aha.
Takie rzeczy się nie liczą.
<laughs>
No to fajnie.
Liczy się, wiecie, a to wy wrzuciliście z tego względu we dwóch, tak?
No ja nie byłem.
No, ja tak.
Nie no, ja byłem, przecież byliśmy w trzech.
Ja byłam Filip?
Byliśmy w trzech na jednej sali.
A no tak, byliśmy w trzech faktycznie, no my byliśmy w trzech kiedyś.
Nie, nie, nie byłaś.
Ej.
A ty nie byłaś, Tosia, nigdy?
Dobra, no...
No chyba nie.
A ty, Tost?
Ja też nie, ja też nie.
Ej, co jest w ogóle, jakie zdrowe typy?
Ojej.
A to my w trzech na jednej sali byliśmy, bo my tam... Czekaj, co to było? Na jakąś bakterię...
Alergiczne
A na
Badanie białka, coś takiego.
mieliśmy najpierw.
alergiczne coś się badaliśmy, no i nic tam nie wyszło ogólnie, nie? No ale z tydzień tam byliśmy.
Ale słodko, takie rodzeństwo, nawet razem do szpitala chodzą.
No, spoko wtedy było nawet, no git, ale to było dawno, Jezus, ile, z 5 lat temu?
No,
No.
Ja 5 lat temu.
jakie 5 lat?
A ile?
10 lat temu.
Albo i nawet, no.
A wy się rodziliście, a on po prostu był chory.
Nie, nie, nie.
<laughs> Możliwe. Dobra, uwaga, kolejne. Nigdy przenigdy nie zostałem poproszony o autograf.
No my rzucamy, jestem ciekaw, czy młodzi rzucą. Rzuciliście...
Ja.
Kto?
No tak.
Wszyscy?
Dobra.
Wszyscy? Dobra, okej. Kiedy Pickers?
No.
Kiedy Pickers? Kto cię poprosił o autograf?
Ja na boisku chyba z 10 razy, jak jeszcze z kolegami starymi grałem.
Co jest? Jaki fame!
No.
Ja też, no.
Nieźle, Pickers. A ty Tosia, kiedy?
No, na koncercie u Paliona, w szkole.
Nice, nice, dobra, fajnie.
Wiesz, my z Weroniką byliśmy na wycieczce szkolnej jakieś 3 miesiące temu i normalnie połowę Polski dalej jakieś dziewczyny do nas podbiegły o zdjęcie, czaisz?
A, no.
To kurczę, fajnie, fajnie. Spoko, no właśnie byłem ciekaw, czy wydawaliście, czy nie. Dobra, lecimy dalej. Bo to, że ja z tostem, no to to wiadomo. Nigdy przenigdy nie opublikowałem czegoś przez przypadek na koncie publicznym zamiast prywatnym. Zanim wrzucicie, jeszcze wytłumaczę.
O Jezu.
Aha, okej. No, bo nie wiem, czy wszyscy z was mają konta prywatne, ale to chodzi mi też o to, że nie wiem, że wysłaliście do kogoś coś, co nie wiem, przez przypadek albo coś.
No. Nie tłumacz się.
Więc ja tak miałem, no.
No to tak.
Ja tak miałem na 100%.
10 razy.
Tak.
A co ty niby, Vera, masz, jak ty nie masz konta prywatnego żadnego, to o czym ty mówisz?
Ja mam, ale to było kiedyś, miałam jeszcze stare moje prywatne. To już go w ogóle już dawno nie ma i ja coś chyba miałam tam wrzucić, a wrzuciłam, no na pewno tak miałam. I niejednokrotnie sobie robiłam jakieś takie zdjęcie na Instagramie, żeby je jakby zapisać ten i niechcący je wrzuciłam. Na pewno tak było, nieraz tak było.
A ja miałem taką śmieszną sytuację.
Dawaj.
Pokłóciłem się bardzo z koleżanką, nie? Tak bardzo się, to się nie odzywaliśmy przez miesiąc, nie?
Aha.
Znaczy przez tydzień i jeszcze tak bawiłem na Snapchacie takim filtrem, tak Andrew Tate, duru, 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 nie? I po tygodniu nie odzywania się do niej to wysłałem, nie? Ona mi napisała, czy jestem jakiś szurnięty.
<laughs> Jaka sytuacja, nie mogę, Pickers. Ty to przeżyłeś w życiu dużo dymów. <laughs> Dobra.
<chuckles>
Uwaga, kolejne. Nigdy przenigdy nie szedłem w złym kierunku przez dłuższy czas, zanim się zorientowałem. No każdy to musi wrzucić, no.
To jest najgorsze, jak idziesz samemu i jeszcze musisz się zawrócić obok ciebie
Ale
Tak, tak,
są ludzie, nie wiesz, co masz
Wyciągasz telefon i
tak, tak.
zrobić.
udajesz, że ktoś ci SMS.
No, udajesz, że z kimś rozmawiasz.
Tak. Nie mieliście tak, no bez przesady.
czekaj, czekaj, staram się sobie przypomnieć.
Nie wiem.
Bo mieć tak, że ja na przykład, nie wiem, powinienem skręcić na pasach, a przeszedłem 10 metrów dalej i uświadomiłem sobie wtedy, że w sumie mogę iść dalej i tak dotrę, ale tymi pasami jak przejdę i się cofnę, to będzie lepiej za jakiś tam czas. No to czy to się liczy, że ja te 10 metrów jakby się cofnąłem?
Nie, to bardziej na zasadzie, że idziesz, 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 jesteś zamyślony i już poszedłeś pod jakiś punkt, ale sobie przypominasz, że ja tam w ogóle miałem nie iść, że to nie tam miałem iść, tylko w drugą stronę i wtedy musisz zawrócić.
No to nie miałem tak nigdy.
Ja tak miałem setki
Nie wiem.
Ja tak miałam pełno razy.
razy. No, ja tak miałem, że
To, ale to co
I jeszcze tak
na przykład...
wy robicie, jak idziecie i
ludzie na mnie patrzą i ja tak gadam do siebie i tak mówię: "O Jezu, muszę się wracać" i oni to słyszą.
No, ja miałem tak.
Ale specjalnie to tak.
Ja miałem tak, że szedłem do jakiegoś sklepu na przykład, wiesz, w galerii i sobie przypomniałem, że ten sklep jest tam na przykład zamknięty i wiesz, musiałem się cofać, bo nie wiem, bo on był w innym miejscu, albo nie wiem, jakiś McDonald's, że był zamknięty, wiesz, idę, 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 już nie wiem, 3 minuty i potem myślę, a, przecież to jest zamknięte i musiałem się cofać i iść do drugiego, nie? Na przykład tak miałem.
To nie, to ja tak nie miałem.
Ja tak miałem pełno razy, masakra, bardzo dużo razy. Dobra, uwaga, kolejne. Nigdy przenigdy nie zapomniałem zapłacić w restauracji i wyszedłem, ale to też się tyczy sklepu, czyli że nigdy przenigdy wiecie, że mieliście coś w sklepie, nie zapłaciliście i wyszliście.
Tak.
Bo ja...
Nie.
To się liczy w kid sklepie na Kidowicach, czy nie?
Nie, liczy się tylko w prawdziwym życiu.
To nie miałem.
Ja właśnie nie wiem, a ty, Wera, kiedy tak miałaś?
Ja miałam kiedyś tak, ale to byłam mała. I wzięłam sobie jakieś tam rzeczy, tak mi się podobały i wyszłam ze sklepu i zaczęło pikać i chyba mnie chcieli przeszukiwać wtedy.
Ale to nie zapłaciłaś wtedy?
No nie zapłaciłam, zaczęło pikać i podeszli do mnie i mnie wzięli na bok.
Co jest? Co jest? Nawet nie wiedziałem. Nie, ja tak chyba nigdy.
To Weronika ma już za sobą trzepanie normalnie, no dobrze, to już z policją się znasz, tak?
<laughs>
Ale ja ile miałam? Może z 4 lata, tak uciekłam od mamy i wyszłam z tego sklepu i nagle zaczęło pikać to.
Aha, okej, w takiej zasadzie. No ja właśnie, no to ja pewnie też tak kiedyś, chociaż nie wiem. Uwaga, kolejne. Nigdy przenigdy nie poszedłem do kina i zasnąłem w trakcie seansu.
Co?
Ja nie wiem, ile razy ja tak
Nie.
No błagam
miałam.
No jak można w kinie zasnąć?
was, no niemożliwe!
Tam jest tak
Ja
Jak można w kinie
głośno.
nawet z Dawidem
zasnąć?
Tam jest tak głośno.
byłam na filmie i też zasnęłam.
Ja zasnąłem na komedii jakiejś francuskiej romantycznej, była beznadziejna, poszedłem spać.
Nie.
Ja na tych horrorach zawsze zasypiam i tam śpię i mnie zawsze budzi każdy pod koniec.
Ja pamiętam, miałem takiego kolegę, który poszedł wtedy z nami do kina, byliśmy w czwórkę i on kupił naczosy i duży napój, ale był zmęczony, bo tam, nie wiem, coś tam robił wcześniej, mówił, że był zmęczony i siadł w tym kinie, od razu usnął, nie? Mu się te naczosy wysypały, ta kola wylała i nawet filmu nie widział, naczosów nie zjadł, coli nie wypił, nie? I stuwa w plecy, poszedł do domu. <laughs> Taka sytuacja, obudziliśmy go dopiero na końcu. No.
To dobrze, że go obudziliście w ogóle, ja bym już go zostawił tam.
<laughs> Ja bym
<laughs>
Na następny film.
został tam, nie?
I nagle przychodzi chłop tam posprzątać i go kurde szturcha i a, halo. Tu sobie panie posprzątasz to sam. <laughs>
<laughs> To było dobre, no. Dobra, uwaga, kolejne, czekajcie, teraz jest to. Nigdy przenigdy nie zapomniałem słów na prezentacji i nie powiedziałem czegoś kompletnie innego.
Nie.
No pewnie się zdarzyło.
Ja tak miałem tak pełno razy.
Nie.
Ja nie uwierzę w to, dziewczyny, że wy nie miałyście tak, że macie jakieś, nie wiem, coś w szkole, jakąś prezentację, gdzie musicie zapamiętać 1000 słów, typu, nie wiem, sprzedać ten ołówek i nie poszliście nie według planu. No ja tak miałem setki razy, że zapomniałem jakiś ten i musiałem freestylować na żywca.
Ja? Nie, ja tak nigdy nie miałam.
To jest niemożliwe. Ja nigdy nie umiałem zapamiętać tego, co ja sobie przygotowałem. Zawsze musiałem później coś wymyślić tak na szybko.
Ja miałam na kartce zawsze napisane.
No to nie, no ale to wiesz, w sytuacji, kiedy takiej kartki nie masz, trzeba sobie radzić bez kartki.
Aha, no ale no to jak ktoś cię pyta, tak, czy nie?
No ogólnie, nie? Tak wiesz, jakbyś miała prezentować coś właśnie. No ale dobra, możliwe, że nie miałyście tak, nie?
A.
No to jest możliwe.
No nie.
Uwaga, ostatnie! Nigdy przenigdy się nie całowałem. <laughs> Jak zastanawiał się nad tym coinem! Co jest to? Myślałem, że nie wrzucisz.
No nie, no nie. Nie, po prostu chciałem poczekać, co zrobią młodzi, tak?
<laughs> No i tak, no i dobra, teraz pytanie, ile macie coinów?
No ale...
Bo to, czekajcie, to było ostatnie? Tak, to było ostatnie. Dobra, ile macie coinów? Jakbyście mieli odjąć te, które wydaliście?
91.
Dobra, ja mam 88.
Dobra, wy reszta jak ma? Ile ma? Ile wrzuciła?
Ja mam 93.
92.
Ja mam 96, bo ten jeden rzuciłam, no źle.
93.
Już byłam w szpitalu.
Okej. A ty?
92.
Czyli Tosia wygrywa! Co jest? Dobra, czyli Tosia...
Ale ja też jestem najmłodsza, więc może to też trochę.
Tak, to na pewno na to wpływa, jeszcze najmniej przeżyłaś. I tutaj w środku, nie dość, że jest twój srebrny wrzucony, to jeszcze są 42 coiny brązowe. Dobra, ty dzisiaj wygrałaś
Już go nie ma.
Dziękuję.
<chuckles>
42 coiny, dobra, nice. Wy widzowie oczywiście piszcie w komentarzu wasze doświadczenia z tymi pytaniami i właśnie napiszcie z tym telefonem do kibla, bo ja jestem ciekaw, dobra. Wszyscy widzowie piszą w komentarzu teraz, czy mieli taką sytuację i oczywiście subskrybujcie kanał.